Cześć. Dzisiejszego vlogmaska przejmujemy my, kociambry. Ja nazywam się Mimi, mam 3 latka, jestem ragdolem i ogólnie jestem lwem salonowym. Jak widać, jestem w swoim naturalnym środowisku, na łóżeczku, natomiast matka w tym momencie jest w ferworze nagrywania vlogmasów, więc robi bałagan w całym domu. Ale ja jestem bardzo grzecznym i pomocnym koteczkiem. W tym momencie pilnuję baterii do aparatu, żeby się dobrze ładowała. Także nie ma to, że ja tutaj jestem mało pomocna czy coś. Nie, absolutnie jestem bardzo ambitnym kotkiem. Na stanowisku kierowniczym. A ja jestem Tosia i moja matka była rasowym kotkiem rasy Maine Coon, ale puściła się z jakimś wiejskim kocurem, no mezalians. Kto wie, czy to był kocur, czy był to jakiś żbik, bo takie ze mnie pomieszane kitku. Uwielbiam wychodzić na dwór, gdybym mogła, to bym żyła w stodole i łapała myszy i w ogóle do domu bym nie przychodziła. A tu ta wredna matka każe mi siedzieć w domu. W ogóle, wiecie, chciała ze mnie zrobić taką kocią księżniczkę, żebym leżała tylko na fotelu. To nie ja. Dobrze, że se przygarnęła Mimkę. Mimka jest kotem wiecznie leżącym i śpiącym, a ja śpię tylko wtedy, kiedy muszę się zregenerować. Poza tym to bym mogła wychodzić non-stop na dwór, łapać ptaki. Tylko o tym marzę. Tylko kurde, one się jakoś nie dają złapać i muszę pomyśleć, jakby to zrobić. Właśnie wstałam. Udaję, że wcale mnie tu nie ma. Matka, pozwól mi leżeć na tym stole. Zobacz, jak ja się tu pięknie komponuję. Jak mi tu pasuje. Popatrz, mogę tu zostać? Matka, proszę. Ziemniaczku, ale nie wolno. No, schodzimy. Schodzimy, schodzimy, ziemniaczku. No już. No chodź. Tutaj masz krzesełko. Ojej. I tak będę spała na tym stole, jak pójdziesz spać. Ha, kto to widział? Że ty mi będziesz mówiła, co ja w swoim domu mogę robić i gdzie ja mogę spać. Daj mi chrupaczka, to się nie pogniewam. Rady, rady. Przyleciał jakiś ptaszek na taras. Ale bym go upolowała. Ale bym polowała, ale nie chce mi się wyjść z domu. O rany, ale wielki. Ale bym go łapała. Ale nie chce mi się wyjść. Ale bym tarmosiła. Ale mi się nie chce. Wiecie, mam przynajmniej kilka legowisk. Ponadto mamcia pozwala mi spać na łóżku i na fotelach. Ale najlepszym miejscem do spania poza stołem w kuchni jest próg. Przy lodówce, między sypialnią A kuchnią, gdzie są moje miseczki. Więc tu najlepiej wszystko widzę, co się dzieje w domu. Podpieram się niczym księżna łapkami o próg i tak patrzę, co się dzieje na tym moim folwarku. Matka, dupka mi już zmarzła. Weź mnie wpuść do tego domu, ja już nie chcę siedzieć na tym dworzu. Otwieraj! Pustki wielkie żeś mi uczyniła w domu moim, miseczko pusta, zniknięciem swoim. Tupi, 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 przybiegłam. Mam brudne łapki, bo wróciłam z dworu, więc teraz najlepiej będzie się ukokosić na łóżeczku. Co podglądasz, matka? Nie, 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 ja wcale nie taki miałam plan. Hop! To jednak będę wyglądać przez okno i w ten sposób będę na dworze, nie będąc na dworze. To jest dobry plan. O, jak ja kocham te storczyki. Musisz, matka, im podlać wodę, bo tutaj coś usychają. Wiesz, że matka, powiem ci, jak ty się czymś zajmiesz, zawsze to albo uschnie, albo zgnije. Dobrze, że ja umiem o siebie zadbać, bo jestem tosiem survivalowcem. Graża, całuj paputa. Ale śnieżek, matka, ja nigdy takiego nie widziałam, ale jest mroźno. Ale mam gęste futerko, więc wcale nie chcę wejść do domu. Ale też łapków na śnieżku nie postawię, bo śnieg to lawa. Będę wypatrywać księciunia baryłeczki, czyli bażanta. Matka, ja też idę, ja też idę, ja też idę. Kurde, wyłączcie ten śnieg. Ileż można. Mimka, daj trochę futra. Siemandero. Idziemy na ten śnieżkami się pobawić? Nie? Mimka, nie chcesz? No dobra, to wymiana. A ja sobie zasiądę tu i też będę wypatrywać, czy jest może bażant. Matka, matka, księciunio baryłeczka przybył. Jest poziarenka smaku. Jest tam. Widzę go. Ja to bym nawet jego upolowała. Matka, puść mnie na ten dwórz.
Matka przyniosła pudełko z kosmetykami. Miałyśmy robić rozdanie, ale jak widziałyście, Tosia poszła na dwór i ni hu hu wrócić nie zamierza.
Miau.
Jakiś kocur się odzywa. Nie przeszkadzaj w narracji. Więc tak, tutaj, moje drogie, jest pudełko pełne kosmetyków, ale są tutaj kosmetyki o składach, które matce nie do końca odpowiadają. Z Resibo jest to kosmetyk myjący. Pianeczka od razu z ręczniczkiem. Poza tym jest jeszcze maseczka z Senel, która ma dodatek glukodolaktonu. Matka nie stosować kwasów. Jest tonik Senel, który matkę niestety gdzieś tam uczulił, więc nie chcę drugi raz próbować. Jest maska laku. Jest tutaj jeszcze jakiś tonik. Jest też coś dodatkiem kwasów z Back to Comfort. Pasta do zębów, akurat to nie było w paczce PR-owej, to dostałam w prezencie od koleżanki, która chciała dobrze, znaczy matka dostała w prezencie. Słuchajcie, oryginalna pomadka Yves Saint Laurent otrzymałam od kuzyna, no <clears throat> raczej naturalnego składu się po tym nie spodziewam, kuzyn chciał dobrze przecież. I tonik seboregulujący. Więc wszystkie te kosmetyki mają dobrą datę przydatności, więc można je jeszcze zużyć, ale matka tego zużywać nie chce. Także dziewczynki, jeżeli któraś z Was byłaby czymś takim zainteresowana, to w opisie pod filmem znajdziecie aukcję charytatywną z biednym kotkiem. Takim nieszczęśliwym. I tam bardzo proszę wpłacić złotóweczkę i wysłać potwierdzenie matce na maila. Maila znajdziecie również w opisie pod filmem, tak jak i wszystkie szczegóły. A ja teraz będę szła spać. Tosia, co ty robisz? I coś! I to już wszystko w tym kocim vlogmasku. Bardzo uprzejmie dziękujemy Wam za oglądanie. Będzie nam bardzo miziasto, jeżeli dacie łapki w górę. A tymczasem bardzo zmęczyłyśmy się podczas tego nagrywania i idziemy już spać. Trzymajcie się. Pa, pa!